Są jednak takie osoby, na pewno wśród nas, które uważają, że nadal, że msza sama wystarczy, żeby się zbawić, że dokonuje pewnych cudów i na pewno wpłynie na naszą przemianę naszej duszy i że niepotrzebny jest absolutnie żaden wysiłek duchowy, ta zwykła, codzienna, rutynowa praca nad cnotami. No, nic nas nie zbawi, jeżeli my sami nie będziemy wdrażać nauki Kościoła w nasze życie, nie będziemy żyć rytem trydenckim na co dzień, nie będziemy spełniać woli Bożej w pełni, przyjmować tego, co otrzymujemy, co nas spotyka, bez względu na to, czy jest to udręka, męka, cierpienie, ból, czy jakiś rodzaj powodzenia i przyjemności i radości. Na pewno to słuchanie mszy trydenckiej jest zbawienne dla naszej duszy, ale musi być warunek właśnie współpracy z łaską Bożą, bo wielu też kapłanów mówi o takim wewnętrznym faryzeizmie, takiej postawie faryzejskiej, takim gniciu wewnętrznym, zastoju, stęchliźnie duchowego, wygodnictwa, że oto już odkryliśmy tradycję i już nic od nas nie trzeba wymagać, bo już samo chodzenie na mszę, samo słuchanie mszy trydenckiej wymaga jakiegoś heroizmu, rodzaju heroizmu, bo niektórzy dojeżdżają nawet kilka godzin, inni muszą się, nie wiem, spierać, jakieś dokonywać różnego rodzaju rozgrywki z przełożonymi, z biskupami miejsca, żeby walczyć o tą mszę, więc wydaje się, że to już wystarczy. No, no nie wystarczy, bo cały czas jesteśmy na drodze ku świętości i cały czas mamy bardzo, bardzo dużo do pracy po prostu nad sobą, więc my jeżdżąc po Polsce, to spotkaliśmy się z wieloma różnymi postawami negatywnymi i pozytywnymi, więc musi iść w parze nasze życie prywatne, które jest, wiemy, rodzinne życie jest bardzo wymagające i trudne i często msza święta jest takim odchamieniem się, można powiedzieć, z agresji słownej, werbalnej, z nienawiści, którą możemy gdzieś tam czuć do małżonka, czy do jakichś sąsiadów, bliskich, nawet rodzeństwa. To są problemy, z którymi my wszyscy, bez względu na to, z jakiego skrzydła jesteśmy, powiedzmy, musimy się z nimi mierzyć i nawet bym powiedziała, że ciężej jest, jeszcze ciężej jest pracować nad sobą i zachować tą, pracować nad tą świętością i zachować klasę, kulturę, prawda, w, na przykład w małżeństwie, kiedy jesteśmy ciągle w jakiś sposób kuszeni. Inny sposób jest prawdopodobnie docierania, kuszenia i nękania osób pobożnych, tak, które są w kościele dzisiaj katolickim, a inny sposób zły będzie miał na osoby, które są poza tym kościołem albo uważają, że w nim są. A to na pewno dotyczy właśnie charyzmatyzmu. Nie możemy na pewno czekać, aż będziemy święci i gotowi do uczestnictwa w mszy świętej, bo to jest też niepoprawne podejście. Na pewno jesteśmy niegodni i z tą właśnie świadomością niegodności słuchania tej tajemnicy, tego misterium, tremendum mszy świętej, no idziemy właśnie przed ołtarz i to nas zobowiązuje do ciężkiej, nieustannej pracy nad sobą, bez wytchnienia, dzień i noc, nużącej pracy, no połączonej ze świętością Chrystusa, który jest obecny na mszy, który nam daje siłę, umacnia nas właśnie w walce z pokusami poprzez swoją, poprzez swoje ciało. Więc wszelkie wady, które odnajdujemy po lewo, po prawo, wśród charyzmatyków i, i tra, tak zwanych tradsów, tak, czyli tradycyjnych katolików, no takie są dzisiaj podziały, tak się to niestety rysuje, że podział jest na dwa, można powiedzieć, kościoły, przynajmniej on gdzieś tam powoli się wyłania, ten podział. Jest coraz bardziej jaskrawy, coraz bardziej widoczny, że jest jeden kościół, który no, wyznaje nowe sakramenty, które jakby dają prawo i przystęp do Komunii Świętej, nawet do wejścia do świątyni, do kościoła już w wielu krajach. Wiemy, o jakim sakramencie mówimy. U nas jest to spowiedź, chrzest i spowiedź. I wtedy możemy przystąpić do Komunii Świętej, a tam nie. Tam trzeba pewną inną praktykę, pewien inny rytuał wykonać. Samo to noszenie masek właśnie i w obecności Bożej i wiara w naukę, w ekspertów, w medycynę zamiast zaufanie Boże oraz nowa religia, tak można powiedzieć, covidianizm, jak to wiele osób dzisiaj komentuje, diagnozuje, no rozróżnia już te dwa kościoły. To już jest na pewno bardzo, bardzo ostre rozróżnienie, dlatego że za taki kościół z maskami, preparatami, medycynizmem nie umierali apostołowie, nie umierali męczennicy i nie umierali święci. Oni byli w stanie dla utrzymania czystości wiary, dla utrzymania czystości ciała, duszy, dla wiary w prawdy Kościoła oddać życie. Dzisiaj ludzie nie są w stanie oddać nawet wyjazdów zagranicznych, nie są w stanie oddać wygód, nie są w stanie oddać, nie wiem, możliwości pójścia do restauracji. To wszystko musi być dzisiaj, dlatego że jesteśmy absolutnie w szponach właśnie materializmu i konsumpcji. To też jest taki element, który odróżnia te dwa kościoły. I tak mi się wydaje, że to już idzie w kierunku jakby oddzielania ziaren od, od plew. My jako ludzie oczywiście wzajemnie się nie różnimy. No, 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 tak jak powiedziałam, zły ma sposób na każdą duszę, nawet najpobożniejszą.
Wszyscy otrzymaliśmy wszystko od Boga i wszyscy tak samo zasługujemy na karę. Wszyscy doprowadziliśmy Chrystusa na krzyż. Wszyscy jesteśmy winni Jego cierpień, tortur i męki. I, i tak samo pycha jest i po tej, i po tej stronie. Nienawiść i niechęć i po tej, i po tej. Ona prawdopodobnie wyjdzie z nas jako ostatnia, ta pycha. Natomiast te zasoby, ten repertuar osobowościowych cech niewiele ma wspólnego do tworzących się osobno właśnie dwóch ciał mistycznych. Jedno jest, wydaje mi się, ciałem mistycznym naprawdę Chrystusowym, ta garstka katolików, która jeszcze przylgnęła mocno i jeszcze trwa póki co przy odwiecznym nauczaniu Kościoła, a drugie, które się tworzy na zasadzie globalnej religii, wszystkich religii połączonych razem ze sobą, co już jest wdrażane w czyn i co daje temu wyraz powstająca właśnie świątynia wielu religii, czy trzech religii tych wiodących, islamu, chrześcijaństwa i judaizmu, w Abu Dhabi za przyzwoleniem papieża i w Berlinie. Więc to jest już taki poważny, bardzo poważny znak i zwrot, że obok burzonych, najpiękniejszych, naprawdę przecudownych katedr, kościołów na Zachodzie, w Europie Zachodniej powstają nowe świątynie, czyli meczety oraz właśnie takie kościoły, które nie są już kościołami, które łączą i stawiają obok demona, dlatego że Pismo Święte mówi o tym, że każdy bożek jest demonem, stawiają oblicze Chrystusa i stawiają Boga. Więc pomyślmy sobie, czym to jest w oczach Bożych. <laughs> Najpierw mieliśmy do czynienia z Paczamamą w kościele, w miejscu świętym. Na szczęście katolik z Austrii, Aleksander Tschugguel, wrzucił Paczamamę do Tybru, za co oczywiście został gniewnie oskarżony o kradzież i otrzymał reprymendę. Jakimś cudem wyłowiono te właśnie obrzydliwe, wulgarne figurki Matki Ziemi, w którą cały czas żywo wierzą mieszkańcy Amazonii. I papież przepraszał za tą kradzież. A katolik prawdziwy, który ma sensus fidei, czyli zmysł wiary, widzi, że Bożek, czyli demon wyznawany przez pogan do dnia dzisiejszego, którzy powinni się nawrócić, a nie wyznawać bożki, idolatrię i bałwany, nie może stać w katedrze mariackiej w Rzymie, gdzie ukrzyżowano wielu, wielu świętych męczenników, w tym świętego Piotra, gdzie wybudowano właśnie na miejscu jego męczeńskiej śmierci właśnie z rąk pogan naszą bazylikę świętego Piotra. I tam stawia się takie ochyctwo, takie obrzydlistwo w oczach Boga, czyli się łamie pierwsze przykazanie, pierwsze podstawowe, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną.
I w tym akcie ogromnej wiary i odwagi Aleksander właśnie wyrzuca do Tybru i nagrywa to, filmuje ten akt odwagi i to dociera na cały świat, a papież reaguje przeprosinami wobec pogan. I to, co dzieli te dwa fronty w Kościele, lub zaczyna już jawnie tworzyć dwa odrębne, można powiedzieć, kościoły, ten neomodernistyczny, nowinkarski z pewną odmianą pentekostalizmu, czyli właśnie charyzmatyzmem w Kościele od tradycji, to tak naprawdę jest to lex orandi, czyli prawo wiary i prawo modlitwy. Lex orandi, lex credendi, lex credendi, prawo wiary, które ma wpływ na prawo modlitwy i odwrotnie. Czyli tak jak się modlimy, tak wierzymy, jak wierzymy, tak żyjemy. I to jest nasze źródło naszej wiary, to jest reguła naszej wiary, to jest tradycja, do której powinniśmy przycumować i trzymać się jej wiernie, choćby nie wiem jaka burza była na tym statku na morzu. Powinniśmy zdecydowanie trzymać się nauczania Kościoła. A dzisiaj to nauczanie jest bardzo sprytnie mm, przeinaczane, krępowane półprawdami, wykrzywiane herezjami, deformowane nowinkami. I nowi fałszywi prorocy powstają, którzy właśnie głoszą jakąś większą część, dziewięćdziesiąt dziewięć procent nawet poprawnej nauki katolickiej, może nawet się zdarzą tacy, ale ten jeden procent dziegciu, goryczy, kłamstwa jest. No i w tym momencie całe już to nauczanie, cały przekaz jest heretycki i kłamliwy. Tak jak jest z soborem, jeżeli na soborze pojawi się jedno zdanie w dokumencie heretyckie, to cały dokument jest heretycki. Jeżeli jest dokument heretycki, to i sobór jest heretycki. To jakby pociąga za sobą wszystko. I takie sobory były już niektóre w historii ogłaszane heretyckimi po ich, długo po ich zakończeniu, wiele, wiele lat, albo wiele nawet dekad. Katolicy dzisiaj nieświadomie modlą się na sposób protestancki i żyją jak protestanci. To jest bardzo smutne. Oni już tego ani nie widzą, ani nie dostrzegają. Dlatego, że Ewangelia sukcesu wręcz zmusza do tego, żebyśmy połączyli mamonę, diabłu ogarek, Bogu świeczkę lub odwrotnie, i połączyli mamonę i życie z pieniędzmi, dla pieniędzy, przez pieniądze, o pieniądzach z Panem Bogiem. Więc sukces i wiele takich dodatków, jak mamona właśnie, tworzą dzisiaj obraz katolika, który już jest przesiąknięty myśleniem protestanckim. Dążę do sukcesu, mam być kimś, mam być poważany, szanowany. Nieważna jest chrześcijańska pokora, uniżenie, korzenie się przed Bogiem, bycie ostatnim, bycie najmniejszym. Uważam, że ten podział jest potrzebny, bo właśnie tak jak wspomniałam, ziarna od plew się oddzielą i wreszcie, tak jak mówi święty Paweł, jeśli dobrze pamiętam, bardzo ważne są podziały, dlatego że wreszcie wyjdzie na jaw, kto jest prawdziwym katolikiem, chrześcijaninem. I to jest taki niezwykle ważny moment w dziejach naszej historii, pogłębiania pewnych różnic, i to jest bardzo zbawienne, to jest w planie Bożym.
Bo tradycja oddziela się od heretyków, tak, formalnych, którzy łamią prawo kanoniczne na każdym kroku, którzy propagują naukę protestancką, a wiemy, że taki księża i tacy biskupi są na, w Polsce i na świecie. U nas na przykład bardzo niebezpieczne jest nauczanie ojca Szustaka, który już bardzo, bardzo mocno schodzi na drogę nauczania właśnie quasi-protestanckiego. Nie będę wspominała już o ojcu Recławie, arcybiskupie Rysiu, czy panu Zielińskim, bo to już jest naprawdę nabijanie tylko sakiew kurialnych, protestantyzacja, czy zaproszenie protestanckiego biskupa, nominalnie tego biskupa, do katedry katolickiej, który głosi wprost przeciwne, szydzące i obrażające nauczanie katolickie tezy i głosi swoje heretyckie tezy w naszym kościele za przyzwoleniem biskupa katolickiego. Jest to absolutnie nie do wyobrażenia. Jeszcze kilkanaście lat temu jest to skandaliczne, niewiarygodne, że pasterz lokalnego kościoła może sprowadzić wilka w stado owiec. Tradycja z kolei walczy dzisiaj, jak może, rękami, nogami o czystość wiary. Gdzieś tam pojawiają się jakieś grupki, jakiś internetowi właśnie twórcy. My tutaj robimy film z własnej, z własnej inicjatywy. Są księża, są osoby świeckie, które działają, robią co mogą, żeby, można powiedzieć, w katakumbach odpierać pewne wyrafinowane ataki, nawet ze strony kurii rzymskiej, bo Traditionis Custodes wiadomo, że wyszło z Rzymu od papieża. No i na tej scenie kościelnej dokonuje się naprawdę bardzo, bardzo dużo różnych tragicznych w skutkach zjawisk. Zwodzenie właśnie uzdrowieniami, tak? W przeciwieństwie do, do miejsc uznanych przez Kościół, miejsc uzdrowień, czy mszy świętej, ludzie zaczynają ufać zamiast takiemu miejscu jak Lourdes, prawda, uznanemu przez Kościół, i jechać tam po uzdrowienie, to idą na łatwiznę i jadą zamiast na Jasną Górę, gdzie wiszą masy porzuconych kul, wotów dziękczynnych. Nikt tam nie płaci żadnym zainteresowaniem czy uwielbieniem, czy banknotami za te cuda, które mają pochodzenie Boże. Po prostu Kościół potwierdził mocą nadanej władzy nieomylnie, że takie miejsca objawień jak Fatima czy Lourdes są miejscami rzeczywiście uzdrowień i te komisje badają te uzdrowienia, one są trwałe. Ludzie nie wybierają tych miejsc jak Msza Święta czy właśnie Jasna Góra, ale uzdrowienia płynące z rąk jakichś świeckich. A przecież wiemy, że są cudami słynące obrazy, figury rzeźbi Matki Bożej. I ona jest tą orędowniczką, pośredniczką łask Bożych i przez nią docieramy do Boga, do Jezusa Chrystusa, a Jezus Chrystus jest jedyną drogą do Boga Ojca. I tak to wygląda, że mamy orędowniczkę w niebie, do której modlimy się i mamy miejsca jej kultu i mamy ogrom naprawdę cudów i uzdrowień. Też ciekawe, że żaden świecki taki zuchwały w swoich aspiracjach, pragnieniach, żeby być takim właśnie mistrzem, charyzmatykiem rangi protestanckich pastorów z U S A, nie wpadł na taki pomysł przez dwa tysiące lat, żeby nagabywać ludzi w parafiach i ich uzdrawiać, jak właśnie wielu to dzisiaj czyni. To jest ciekawe. Hmm. To nie my decydujemy, tak, o, o charyzmatach, bo charyzmatykiem prawdziwym był święty Paweł, apostołowie to byli charyzmatycy, ale oni mieli najpierw najważniejszą misję właśnie zbawiania dusz, nawracania, nauczania, a reszta była tylko dodana. Nie była zastępnikiem, nie zastępowała tego, co było podstawą i nie była ona jakby celem w samym sobie i misją. Oczywiście w naszym kościele, poza tym podziałem na kościół ten posoborowy, neomodernistyczny i tradycyjny, są jeszcze tacy obojętni, którzy jeszcze nie wybrali, nie zdecydowali, czują się mądrymi, bo jeszcze nie podjęli decyzji i nie stoją ani naprzeciwko krzyża, ani pod krzyżem, o tak może. Czyli nie chcą przyjąć ani prawdy, ani krzyża na barki, nie chcą iść na Kalwarię, ale też nie chcą bluźnić i nie chcą jakby obrażać, tak, prawdy, która zawisła na krzyżu. To jest jakiś też jakiś rodzaj, jakaś postawa, ale ona też będzie niestety postawiona pod murem i też trzeba będzie podjąć decyzję w pewnym momencie, gdzie stoimy, czy naprzeciwko krzyża, czy pod krzyżem z Maryją i ze świętym Janem. Chciałabym się Was zapytać, co myślicie na temat właśnie podziałów w samej tradycji, w ramach tych środowisk tradycyjnych. Co myślicie na temat pokory? Pokory, którą muszą posiadać wszyscy ludzie, że to jest też droga do nieba, pokora chrześcijańska, katolicka. Co uważacie na temat podziałów pomiędzy tak zwanymi indultami, czyli właśnie mszami trydenckimi odprawianymi w parafiach przez księży diecezjalnych, a na przykład Bractwem Świętego Piotra Piusa, czy, czy tak zwanym I B P, czyli Instytutem Dobrego Pasterza. Jakie macie zdanie na temat tych podziałów? To jest dość trudny temat, który raczej nie jest powszechnie poruszany, ale wasze opinie w komentarzach chętnie posłucham. Co na ten temat myślicie? Jak byście się w tym wszystkim odnaleźli i jak może wybrnąć z tego, co zrobić, żeby tradycja była zjednoczona? Czy musi tutaj dojść do jakichś kompromisów, czy może po prostu jedna strona powinna przejść na drugą stronę? No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym. Z Panem Bogiem.